Nie wiedziałem z poprzedniej szkoły. Co to Słyszeliśmy o tobie. Podobno niezłe z ciebie, ziółko. jesteś już żywą legendą. Kiedy los ci nie sprzyja, przynosisz wstyd tej szkole. Czasami potrzebujesz jedynie. Nie uciekaj! Nienawidzę cię tylko trochę! Odrobinę szczęścia wkrótce zostałaś wybrana jesteś gotowa, Marinette? Światowy fenomen na wielkim ekranie filmowe wydarzenie roku. A co jeśli zawiodę? Musisz pokonać swój lęk, by uchronić tych, których kochasz. Gdzie jesteś, czarny kocie? Wiedziałem. Nie możesz bez mnie żyć? Hmm. Dziennik rasy! Ha! ha! <grymne> ci nie Czas rozwikłać tajemnice. I odkryć w sobie supermocę. O! Musimy popracować nad komunikacją. Miraculus, Biedronka i Czarny Kot. Film. Tylko w kinach od 7 lipca.